Chwała Boga. Chrystus umarł. Chrystus zmartwychwstał. Chrystus przychodzi. Czy macie jakie czucie w duchu, że już nie będzie długo, aż do Jego przyjścia? Mam ostatnio tego. Chciałbym rozpocząć przez przeczytanie fragment z Ewangelii Jana, rozdział 14. I w trakcie przeczytania chciałbym używać jedno słowo po grecku. Jana 14 od 15 wersetu. Jeśli darzycie mnie miłością, będziecie wypełniać moje przykazania. Ja natomiast będę prosił Ojca i On da wam innego Parakletos, aby był z nami na wieki. Ducha prawdy, którego świat nie może przyjąć, bo go nie widzi ani nie zna. Wy go znacie, ponieważ trwa przy was i będzie w was. Nie zostawię was sierotami. Przyjdę do was. Jeszcze chwila, a świat nie będzie mnie już oglądał, lecz wy mnie będziecie oglądać, bo ja żyję i wy będziecie żyli. W tym dniu wy sami poznacie, że ja jestem w moim Ojcu, a wy we mnie, a ja w was. Ten, kto zna moje przykazania i wypełnia je, jest człowiekiem, który mnie kocha. Tego z kolei, który mnie kocha, miłością otoczy mój Ojciec i ja będę go kochał i objawię mu samego siebie.
Judasz, lecz nie Iskariot, zwrócił się do niego. Panie, dlaczego zamierzasz objawić samego siebie nam, a nie światu? Jezus odpowiedział: jeśli ktoś mnie kocha, będzie wypełniał moje słowo i mój Ojciec otoczy go miłością. Do takiej osoby przyjdziemy i zatrzymamy się u niej. Kto mnie nie kocha, nie wypełni moich słów, a słowo, którego słuchacie, nie jest moim słowem. Pochodzi ono od Ojca, który mnie posłał. To już wam powiedziałem, gdy przebywałem z wami. Natomiast Parakletos, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Moi drodzy, skupmy naszą uwagę na wersetach 16 i 17 z tego fragmentu. Czytamy tam, że Jezus powiedział do swoich uczniów: ja natomiast poproszę Ojca i On da wam innego Parakletos, aby był z wami na wieki. Ducha Prawdy. Mam w domu 4 wersje polskiej Biblii i ten słowo Parakletos jest inaczej tłumaczone w każdej z nich. Jak zapewne wiecie, Jezus mówi o Duchu Świętym. Mówi, że Duch Święty jest innym Parakletos. Słowa On da wam innego Parakletos oznaczają, że uczniowie mieli już jednego Parakletos, którym oczywiście był sam Jezus. Przyjrzyjmy się więc tym dwóm Parakletos, a mianowicie Jezusowi i Duchowi Świętemu. Kontekst tego fragmentu jest następujący. Jezus wypowiedział te słowo w ostatnich godzinach, zanim został zdradzony przez Judasza Iskariotę, aresztowany, skazany na śmierć, przekazany Rzymianom i ukrzyżowany. Jezus powiedział uczniom, że to wszystko się stanie i że ich opuści.
A uczniowie byli zaszokowani i druzgotani na wieści. Stali się uczniami Jezusa. Doszli do przekonania, że jest Synem Bożym. Nie mogli sobie wyobrazić życia bez Niego. A teraz On ich opuszczał. Tak więc Jezus zapewnia ich, że pośle im innego Parakletos, takiego jak On, aby byli z nimi na zawsze. Interesujące w nawiasach jest rozważać nad tym, że kiedy Jezus dostał uczniów, dał im tylko słowa i Duch Święty. I wystarczyło. Czy Duch Święty był taki jak Jezus? Czy pierwszy Parakletos był tak jak drugi? Spróbujmy odpowiedzieć na to pytanie, patrzeć na to, co Jezus nazwał Duchem Świętym. Po pierwsze, Jezus nazwał go Duchem Prawdy. Co rozumiemy przez prawdę? Ci z mojego wieku, którzy zostali wychowani na Zachodzie, myślą, że to, co jest prawdą, jest tym, co można udowodnić naukowo. Co można ufać tylko temu, co można wykryć za pomocą pięciu zmysłów, czyli dotykowi, słuchowi, smakowi, zapachowi i wzroku. Pokolenie moich dzieci prawdopodobnie myśli o prawdzie jako o czymś opartym na doświadczeniu. Że prawda nie istnieje, a przynajmniej nie jako coś samo w sobie. Każdy człowiek może mieć swoją własną wersję prawdy. Dawno temu Pilat zapytał, co to jest prawda? Jezus powiedział, ja jestem drogą, prawdą i życiem. Jezus jest prawdą. Bóg jest odwieczną, niezmienną rzeczywistością, a Jego odwieczne Słowo jest wyrazem tej rzeczywistości, a więc jest prawdą. Jezus jest wcieleniem odwiecznego Słowa Bożego, Jak pisze święty Jana, i Słowo zatem stało się ciałem, pełne łaski i prawdy zamieszkało wśród nas i zobaczyliśmy Jego chwałę, chwałę jako jedynego zrodzonego, który pochodzi od Ojca. Jezus jest prawdą i Duch Święty jest Duchem Jezusa i tak Duch Święty jest Duchem prawdy. I to jest pierwszy opis Ducha Świętego, który dał nam Jezus. Drugi to ten. Jezus nazwał go Parakletos. To to oznacza. Parakletos jest to przymiotnik, który opisuje dosłownie kogoś, kto jest wezwany na swoją stronę. Pierwotnie był to termin prawny, opisujący obrońcę lub adwokata. Później parakletos oznaczał każdego, kto prosi o przychylność kogoś, kto ma władzę w imieniu drugiej osoby, czyli orędownika. A w szerszym znaczeniu chodziło o pocieszyciela, kogoś, kto komuś innemu daje ratunek lub pomoc lub pociechę. Słowo parakletos ma tak wiele znaczeń, że możemy użyć 6 różnych słów, aby go opisać. Więc rozpakujmy każdy z nich po kolei. Pierwszym znaczeniem słowa parakletos jest doradca. Innymi słowy, ktoś, kto udziela rady lub porady. Jezus był i nadal jest doradcą. Zawsze dawał dobre rady swoim uczniom, a także tłumom. Na przykład w kazaniu w górze 6 razy Jezus mówił, wiecie, że powiedziano to i tak i tak. Ja wam natomiast mówię tak i tak i tak. Radził tłumom. Wiele razy Jezus doradzał swoim uczniom, mówiąc do nich na przykład, strzeżcie się zakwasu faryzeuszów i saduceuszów, albo miejcie wiarę w Boga. Oraz przyjdźcie do mnie wszyscy zapracowani i przeciążeni, a ja wam zapewnię wytchnienie. Weźcie na siebie moje jarzmo, uczcie się ode mnie łagodności i pokory serca, a znajdziecie ukojenie dla swych dusz. Gdyż moje jarzmo jest wygodne, a moje brzemię lekkie.
Jezus był doradcą i nadal nim jest. Jezus nadal doradza nam poprzez Słowo Pisane. Na przykład każdemu, kto jest letni w swojej wierze, On mówi tak, jak powiedział wierzącym w Laodycei, mianowicie radzę ci, nabądź u mnie złota oczyszczonego w ogniu, abyś się wzbogacił. Zaopatrz u mnie w białe szaty, byś miał się w co ubrać i przestał radzić hańbę swe nagości. Kup też u mnie maść i posmaruj nią swoje oczy, aby przejrzeć. Ja tych, których kocham, poprawiam i wychowuję. Obudź więc w sobie zapał. Opamiętaj się. Ale czy to nie przez Ducha Świętego Jezus mówi do nas w ten sposób? Oczywiście. Pierwszy doradca, Jezus, daje nam swoją radę poprzez drugiego doradcę, Ducha Świętego. Jezus powiedział, jednak gdy przyjdzie On, Duch Prawdy, wprowadzi was we wszelką prawdę, ponieważ nie będzie mówił sam od siebie, lecz powie o wszystkim, co usłyszy i powiadomi was o tym, co ma nadejść. On mnie uwielbi, gdyż z mego weźmie i wam przekaże. Jana 16. Tak więc pierwsze znaczenie słowa parakletos jest doradca. Innymi słowy, ktoś, kto udziela rad lub wskazówek. Drugie znaczenie słowa parakletos to pocieszyciel. Jezus jest naszym pocieszycielem. Jak pisze święty Paweł do wiernych w Koryncie, 2 Koryntian 1:3, błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec naszego Pana, Jezusa Chrystusa, który jako Ojciec miłosierdzia i Bóg wszelkiej pociechy, to jest po grecku paraklesis, rzeczownik, pociesza, parakaleo, czasownik, nas w każdym ucisku. Dzięki temu my potrafimy pocieszać, parakaleo, czasownik, tych, którzy przechodzą przez ucisk, tą pociechą, której sami doznaliśmy od Boga.
Tutaj nacisk kładzie się na zachęcę. Jezus zachęcał świętego Pawła, jak pisze w drugim księdze Koryntian 7:4, pełen jestem pociechy, czyli paraklesis, i nader obfita jest radość moja we wysokim ucisku naszym. Jezus jest naszym pocieszycielem i tak samo jest w Duchem Świętym. Czytamy, że święty Łukasz pisze, że dla Kościół w całej Judei, Galilei i Samaria nastał czas pokoju, wierzący budowali się duchowo, żyli w bojaźni Pana i dzięki zachęcie paraklesis Duchu Świętego ich grono rosło liczebnie. Dzieje 9:31. Więc pierwsze znaczenie parakletos to doradca, a drugie to pocieszyciel. Jezus jest pierwszym parakletos, a Duch Święty drugim. Trzecim znaczeniem parakletos jest osoba, która wystawia się za innymi ludźmi. Jezus spędził wiele godzin modląc się dla ludzi. Czytamy w Ewangelii Łukasza 5:16, że usuwał się na ustronne miejsca i tam się modlił. Znamy, że podczas ostatniej wieczerzy powiedział Szymonowi Piotrowi, że błagał za nim, aby nie ustała jego wiara. A możemy przeczytać w Ewangelii Jana, rozdział 17, że modli się za swoich uczniów, a następnie za wszystkich wierzących. A Jezus wciąż wystawia się za nami. Czytamy w liście do Hebrajczyków 7:25, że może On zatem na zawsze zbawić tych, którzy przez Niego przychodzą do Boga, bo wciąż żyje, aby się za nimi wystawiać. Duch Święty także wystawia się za nami. Czytamy w liście do Rzymian 8:26. Podobnie Duch wspiera nas w naszej słabości. Kiedy nie wiemy, o co się modlić, jak należy, sam Duch wystawia się za nami w niewysłowionych westchnieniach. Ten zaś, który bada serca, rozumie zamiary Ducha, gdyż wystawia się On za świętymi zgodnie z myślą Boga.
Parakletos jest więc doradca, pocieszycielem i osobą, która wystawia się za innymi ludźmi. Jezus jest pierwszym parakletem, a Duch Święty drugim. Czwartym znaczeniem jest pomocnik. Jezus jest naszym pomocnikiem. List do Hebrajczyków 13:6. Tak więc z ufnością możemy mówić, Pan jest pomocnikiem moim. Nie będzie się lękał. Cóż może mi uczynić człowiek? Duch Święty jest naszym pomocnikiem. Podobnie Duch wspiera nas w naszej słabości. Parakletos jest kimś, który jest wezwany na swoją stronę na pomoc. Parakletos jest więc doradcą, pocieszycielem, osobą, która wystawia się za innymi ludźmi oraz pomocnik. Jezus jest pierwszym parakletos, a Duch Święty drugi. Po piąte, parakletos jest orędownikiem. Obrońcą w sądzie. Jezus jest naszym orędownikiem. Święty Jan pisze tak. Dzieci moje, to wam piszę, abyście nie grzeszyli. A jeśli by to grzeszył, mamy orędownika, paraklesis, u Ojca Jezusa Chrystusa, który jest sprawiedliwy. 1 Jana 2:1. Duch Święty jest naszym orędownikiem. Jezus powiedział, że paraklesis, Duch Prawdy, złożył o niego świadectwo. Sądzę, że obejmuje to również występowanie w obronie wierzących na niebiańskim sądzie na podstawie tego, co Jezus wykonał na krzyżu. Po szóste, Parakletos jest zastępcą, kimś, który stoi z kimś innym. Przez 3 lata Jezus dzielił swoje życie z 12 apostołami. Zawsze był z nimi, zawsze był dla nich, zawsze wystawiał się za nimi, gdy byli oskarżeni o łamanie prawa. A w Ewangelii Jana 4:18 czytamy, że powiedział do nich: nie zostawię was sierotami, przyjdzie do was, odnosząc się do Ducha Świętego.
Tak więc Duch Święty jest także naszym zastępcą, kimś, kto stoi z nami. Czytamy w liście do Hebrajczyków 13:5. Nie bądźcie przywiązani do pieniędzy. Zadowalajcie się tym, co posiadacie. Bóg przecież obiecał, nie porzucę cię, ani cię nie opuszczę. Parakletos jest więc doradcą, pocieszycielem, osobą, która wystawia się za innymi ludźmi, pomocnik, orędownikiem oraz kimś, która stoi z nami. Jezus jest pierwszym Parakletos, a Duch Święty drugim. Podsumowanie. Jezus powiedział, że Duch Święty był Duchem prawdy, a także nazywał go Parakletos. Parakletos jest doradcą, pocieszycielem, osobą, która wystawia się za innymi ludźmi, pomocnik, orędownikiem oraz kimś, który stoi z nami. Jezus jest pierwszym Parakletos, a Duch Święty drugim. Więc co z nami? Proszę pozwolić, że przypomnę pytanie, które święty Paweł zadał wierzącym w Koryncie. Czy nie wiecie, że wasze ciało jest przybytkiem Ducha Świętego, który jest w nas i który macie od Boga? Oraz że już nie należycie do siebie samych, gdyż za ogromną cenę zostaliście kupieni. Chwalcie zatem Boga w waszym ciele. Moi drodzy, Pan Jezus nie zostawił nas sierotami. Przyszedł do nas Duchem Świętym. I On jest tutaj, wśród nami. Już nie należycie do siebie samych, gdyż za ogromną cenę zostaliście kupieni. Chwalcie zatem Boga w waszym ciele. Moi drodzy, miłość Boga rozlana jest w naszych sercach przez Ducha Świętego, który został nam dany. Rzymian 5:5. Już nie należycie do siebie samych, gdyż za ogromną cenę zostaliście kupieni. Chwalcie zatem Boga w waszym ciele. Moi drodzy, Bóg nie dał nam ducha lęku, lecz mocy, miłości i trzeźwego myślenia.
2 Tymoteusz 1:7. Już nie należycie do siebie samych, gdyż za ogromną cenę zostaliśmy kupieni. Chwalcie zatem Boga w waszym ciele. Moi drodzy, dla nas, jak święty Paweł napisał w 1 Koryntian 8:6, dla nas jest tylko jeden Bóg, Ojciec, od którego pochodzi wszystko i dla którego my istniemy. Oraz jeden Pan, Jezus Chrystus, przez którego stało się wszystko i przez którego my istniemy. Już nie należycie do siebie samych, gdyż za ogromną cenę zostaliście kupieni. Chwalcie zatem Boga w waszym ciele. Dlatego, jak ludzie przebrani przez Boga, święci i ukochani, bo tak jesteśmy, przyjmijcie postawę serdecznego współczucia, dobroci, pokory, łagodności i cierpliwości. Jako tacy okazujcie jedni drugim wyrozumiałość, gotowi wybaczyć sobie nawzajem, jeśli ktoś ma powód do skargi drugiemu. Jak Chrystus darował nam, tak czynicie i wy. Przede wszystkim jednak kierujcie się miłością, która jest spójnią doskonałości. Ponadto w waszych sercach niech panuje pokój Chrystusowy. Jako ludzie tworzący jedno ciało, zostaliście przecież do życia w nim powołani. Nie zapominajcie też o wdzięczności. Niech was przepełnia słowo Chrystusa. Z całą mądrością nauczajcie i napominajcie jedni drugich przez psalmy, hymny, pieśni płynące z natchnienia. Wdzięczni Bogu śpiewajcie w waszych sercach. I wszystko, cokolwiek czynicie w słowie lub konkretnym działaniu, czyńcie w imieniu Jezusa Chrystusa, dziękując przez Niego Bogu Ojcu. Amen.